Zbliża się wyjątkowa, piąta edycja Rajdu Śląska. dziesiątego i jedenastego września najlepsi kierowcy w kraju zawitają do województwa śląskiego, by rywalizować na dziewięciu odcinkach specjalnych, w tym dwóch miejskich. W piątek dziesiątego września odbędzie się start honorowy imprezy pod katowickim Spodkiem oraz prolog rajdu, kryterium stulecia Powstań Śląskich przy Stadionie Śląskim. W sobotę jedenastego września czeka nas widowiskowe ściganie w samym centrum Katowic oraz techniczne odcinki specjalne w Chybiu, Jastrzębiu-Zdroju, Wyrach, a także całkowicie nowy O S ARCHE w Bestwinie. W porównaniu do zeszłych edycji konfiguracja trasy żadnego z nich się nie powtarza. Meta rajdu odbędzie się na Stadionie Śląskim w Chorzowie.